Cześć, tu Mamik, zapraszam na kolejny odcinek po partyjce, a w sumie tutaj jest po przerwie też e, wakacyjnej. Ten odcinek powinien być nagrany na końcu czerwca, na początku lipca. No tak też w sumie było, tylko gdzieś tam głos mi się zacinał, e, rozładował mi się mikrofon i w połowie nie było, i także tego odcinka nie wrzucałem. E, miałem go dograć, ale jak to wakacje, gdzieś tam czasu nie było, e, sprawy związane z ogrodem i tak dalej, i tak dalej, nie będę was tam wtajemniczał. Summa summarum nie było czasu, dlatego też na tym kanale za dużo się nie działo, ale już e, przychodzi troszkę chłodu, e, więc zacznę znowu coś tam dla Was nagrywać. No oczywiście zaczniemy od tego odcinka, który jest gdzieś tam zaległy, który cały czas mi blokuje dalsze e, wrzucanie filmików, a więc podsumowanie kwartału i półrocza w sumie, bo to czerwiec. Był do tego Q and A od Was, czyli pytania. Też nie chciałem tutaj tego odcinka wywalać, ze względu na to, że były pytania, no to warto by je przeczytać i odpowiedzieć na, dla Was. A zacznę w ramach przeprosin od Spiel des Jahres, które się zakończyło, czyli nagroda gry roku w Niemczech, najbardziej prestiżowa nagroda, gdzie tutaj sama nominacja, z tego co pamiętam, podbija sprzedażowo dany tytuł. Wygrało Sky Team, czyli Halo Wieża. Na B G A możecie sobie przetestować tą kooperację. Gdzieś tam jest nawet filmik, jak to szybko możecie sobie zagrać, oglądnąć, żeby wiedzieć mniej więcej, o co chodzi. Gra, w której jesteśmy pilotem i kopilotem i musimy sobie gdzieś tam dolecieć, wylądować. Do tego mamy pewne przeszkody, jak samolociki, które się pokazają, musimy je tam usuwać. Do tego musimy równo trzymać pułap, no i oczywiście wszystkie wskaźniki muszą być zaliczone na koniec, czyli jak dolatujemy do lotniska. Gdzieś tam nawet jest tryb solo. Tryb solo wygląda tak, że e, znaczy nie na B G A, tylko fizycznie, że my robimy swoją turę, później kulamy jedną kostką, no i ten sobie decydujemy, co to tam e, będzie się działo, tak? Oczywiście w grze nie możemy się komunikować, są tam jakieś bariery, gdzie możemy się komunikować, ale po turze, bym powiedział, po, po rundzie e, jest możliwość komunikacji, co tam robicie. E, dwuosobówka, dosyć szybka, piętnaście minut, Lucky Ducks u nas to wydał, nie wiem, czy jeszcze jest dostępny, ale to by było, jeśli chodzi o e, Spiel des Jahres, czyli tą główną nagrodę. Później mamy Kenner Spiele, czyli dla graczy doświadczonych, tak z przymrużeniem oka tu powiedział, bo tutaj te, nie zawsze te gry są jakieś Bym powiedział wybitne. Tu mamy Emission, czyli Daybreaker. Nie grałem w to jeszcze, jest to gra kooperacyjna, gdzie będziemy działać na rzecz klimatu. Na rzecz klimatu było też C O dwa od pana Vita Lacerty, ale jeszcze wtedy nie od Orzełka, ale już mu malował Ian O'Toole. No i Kinder, czyli Magic Keys od Happy Bobo. Rzucamy kością, poruszamy się. Taka dziecięca gierka, jak sama nazwa wskazuje, tam na to nikt nie patrzy. A z takich lepszych gier, jeśli nie, nie wiecie, co tam, jakie gry są na liście tych, które wygrywały, Spiel des Jahres, czyli mamy Kaskadię, takich fajniejszych wam będę powiedział, dwa tysiące drugi, mamy Azula dwa tysiące osiemnasty, mamy King Domino, Tajniacy, Colt Express i później już są takie bardziej klasyczne gry, jak nie wiem, czy graliście na przykład Hanabi, ciekawa gra, w której mamy odwrócone karty, Królestwo w budowie, gra, która uczy, że w grach planszowych zawsze musimy być przygotowani na najgorsze, bo tam za dużo tych ruchów nie mamy, ale dosyć sporo kminienia, dosyć dużo ludzi też się odbija od tej gry. Qwirkla mamy, Dixit Dominion, czyli najlepszy, w sumie najlepszy, pierwszy z takich deck buildingów fajnych. Jedyną grę dla ciekawości Reinera Knizii, z tego co kojarzę, jest to Ketlis, gdzieś tam na kanale macie. Ja bym szczerze mówiąc inne gry dał Kniziego, ale na takiego płodnego autora ma tylko jedną grę na przykład. Cesarski Kurier, tu są starsze, no i oczywiście Wsiąść do pociągu, sami wiecie, jak jest popularne, jak mocno sprzedawane jest Wsiąść do pociągu. Alhambra, bardzo fajna, Via Paletti, fajne budowanie, Carcassonne, Torres, Tikal, co tu jeszcze mamy? Mississippi Queen był chyba reprint, El Grande mieliście w tamtym albo w tym roku, też reprint jest na tym, Osadnicy z Catanu, Manhattan. I tam już są takie dosyć starsze, w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym było Rummikub na przykład, tak? Także tak by to wyglądało, jeśli chodzi o Spiel des Jahres. To wam chciałem tak powiedzieć tylko, a tak w woli jeszcze przypomnienia, Kennerspiele, czyli te doświadczone, mieliśmy Guild of Merchant Explorer i Ticket to Ride, ten Legacy, te gry walczyły tutaj o to miano, tak? Teraz przechodzimy do standardowej, czyli Gra kwartału. Gra kwartału. Mieliśmy tutaj troszkę tych gier, hmm, troszkę było, ale nie aż tak jak w pierwszym półroczu. A więc trzecie miejsce to jest Wojna w Krainie Czarów, czyli Alicja. Tu jedyny minus i największy to jest obsługa tej gry, gdzie najbardziej to boli, zresztą też tak wspominałem na filmiku i też musimy się gdzieś zawsze ustawiać przy tych walkach, bo brzydko mówiąc troszkę posiedzimy sobie. Strange Things Upside Down, tutaj ta gra przypadkiem wpadła do kolekcji, ale dosyć sprytna, fajna, fajna kooperacja, dosyć szybka, coś na zasadzie Pandemika plus bym powiedział. No i numer jeden jest City of Big Shoulder, czyli taka pseudo osiemnastka, też możecie ją sobie przetestować na B G A, jak ona działa. Niestety na dwie osoby ona słabo działa. A jeśli chodzi o półrocze, no to tutaj trzecie miejsce by miało właśnie City of Big Shoulder, drugie miejsce Projekt Gaia. Z ciekawostek macie chyba aktualnie w przedsprzedaży od portalu. Do tego możecie sobie dokupić małe pudełeczko z dodatkiem, tak, może nie takie małe, ale dodatek, który troszkę zmienia. Gdzieś tam długo się czekało na ten dodatek, ale w końcu się pojawił. Myślałem, że będzie na Essen, ale już go portal sprzedaje. No i numer jeden jest Carnegie, czyli tutaj nic się nie zmienia. Jeśli chodzi o Carnegie, no to to jest już taki klasyk tutaj u nas na stole przynajmniej. Dobra, i pytania od Was. Eee, jakich programów używasz do obrabiania? Używałem Adobe, DaVinci i teraz chyba Adobe, chyba Prime e, używam e, standardowo, chociaż przy cztery K jak mam, to mi się już komputer delikatnie haczy i tutaj to jest największy problem. Pewnie będę szukał kolejnego jakiegoś mniej, że tak bym powiedział, z bajerami programu, który nie wymaga aż tyle, albo będę musiał zmuszony być do wymiany komputera. Co nowego będzie na kanale? Na kanale co nowego może być? Unboxingi będą, oczywiście już są, czyli to, co przychodzi, postanowiłem Wam po prostu nagrać. Co nowego nic nie planuję, no standardowo zbliża się Halloween, no to topka będzie halloweenowa. Później będzie jakieś propozycje na, na co? Na święta. I tak z takich nowości jakiś wow, nic nie, nie wskazuje, nie będzie żadnych yy, jakichś cudawianków, po prostu będę cały czas robił to samo, chyba że macie jakiś pomysł, żeby coś wam zrobić, no to dajcie znać.
Dlaczego solo nie nagrywasz? Dlaczego solo nie nagrywam? Bo po pierwsze nie spotkałem takiej gry, która by była fajna, żeby wam nagrać. To znaczy, żeby to solo było tak ciekawe, żeby was zaciekawić godzinną partyjką. Dlatego wolę wam nagrać partyjkę na dwie ręce, żebyście szybko zobaczyli, co, jak to chodzi, niż jakieś tam możdżenia, bo jakieś milion ruchów o solo, ale może powrócę do tych solo, zależy od gier i bardziej w sumie chyba od czasu. Kiedy poprawisz jakość? Jakość, jeśli chodzi o nagrywanie, no to tutaj jest jeden z takich problemów, to jest oczywiście sprzęt, którym nagrywam, no finansowo nie jestem w stanie go wymienić na taki profesjonalny, a dwa, tutaj to studio, w którym nagrywam, też to światło się jakoś rozprzestrzenia, z tym będę starał się jakoś powalczyć, poprawić, coś tutaj wymyślić, także może tą jakość poprawię. I czasami też, szczerze mówiąc, ten program mi gdzieś tam robi psikusa i gdzieś tam ścina jakość czy tam pogłosy dźwięku. Dlaczego większość gier oceniasz negatywnie? Może nie tyle co negatywnie, ale jeśli jesteście tam po iluś tam partiach pod rząd, no to z automatu widzicie więcej tych minusów niż plusów tej gry. To jest jeden taki, taki element. Drugi element, jestem dosyć wybredny i czasami po jednej partyjce już widzę, co ta gra oferuje i gdzie tam coś się psuje. Na drugiej partyjce zrobię wszystko, żeby zobaczyć, czy faktycznie tam się to psuje. I stąd też te y, oceny są takie dosyć słabe, chociaż też nie chcę wam wciskać, że gra jest super, jak nie jest super. Y, gdzieś tam mówić, że to jest och, ech i graficznie i w ogóle. Jak nie jest, po prostu mówię jak jest, jak ja to wyglądam, że zagram na przykład, ale jak miałem to kupić jeszcze raz, no to bym nie kupił na przykład. Dlatego stąd te oceny. Czy zarabiasz coś na YouTubie i czy masz jakieś wsparcie? I to jest właśnie ten drugi problem, gdzie jeśli mówię często tak negatywnie, no oczywiście nie mam z automatu wsparcia i chyba też jestem za malutki i też się nie pcham tak mocno, żeby ktoś tam mi podsyłał jakieś darmowe samplesy gier, żeby wam to wrzucać. Ostatnio chyba Czacha sobie wziął jeden ten filmik, pożyczył, w którym przedstawiałem coś tam, ten Hunted sobie wziął do przedsprzedaży, ale to tam nic nie miałem z tego. A czy zarabiam? Nie, nie mam tego progu. Mógłbym wam dać guziczek, że wspierajcie kanał, bla bla bla, ale też tego nie robię. Po prostu gdzieś tam jak dobiję do tych godzin, które muszę mieć wyświetlone i tego wszystkiego, no po prostu jakieś grosze będą pewnie wpadać z tego YouTube'a, żeby mi starczyło na karciankę raz w roku. Najgorsza gra w tym roku, na czym się zawiodłem, Wiek Cudów. Niestety ta gra jest taką pseudo wydmuszką, w sumie nie pamiętam kiedy wam to nagrywałem, ale od tamtego czasu wisi na Allegro, żeby się sprzedała. Już zjechałem dosyć dużo z ceny, to co dałem. Oczywiście gra wizualnie wszystko jest super, ale sama mechanika, sama jak to wygląda, no to niestety, ale tu się męczę i dosyć mocno się zawiodłem na tej grze.
Myślałem, że to będzie wojna w krainie, ale nie, tu jest, to pobiło wszystkich. Na razie nie grałem w tym roku nic takiego bardziej rozczarowującego, bym powiedział. Słabsze gry grałem oczywiście, ale jeśli chodzi o taką, którą wyglądała fajnie i się zdecydowałem, żeby ją kupić, na to, co oferowała i co mi dała, no to niestety, ale no nie, słabo to wyglądało. Dlaczego Lidia nie nagrywa? Lidia nie nagrywa z kilku powodów. Pierwszy powód to jest, że wróciła do pracy, skończył jej się macierzyński, wróciła do pracy. Drugi powód to jest, że wróciła do pracy i musi wcześniej wstawać, czyli z automatu nie może sobie siedzieć czasami tak jak tam nagrywaliśmy do północy czy tam do pierwszej w nocy. Dzieci nam podrosłe są bardziej wymagające, przynajmniej ta młodsza córka gdzieś tam w nocy, żeby ją uspać. I z tego wszystkiego to się tak wszystko zrobiło, plus nagrywam tutaj, a nie w domu. Może gdzieś tam wróci, ale szczerze mówiąc też nawet chyba przez te całe wakacje raz zagraliśmy Salt and Sea. Drugi raz już nie było czasu zagrać, żeby wam chociaż nagrać gameplaya, także sami widzicie, że jakoś czasowo tutaj nie wyrabiamy. No i mi jest łatwiej przyjść samemu nagrać, czy tam gdzieś sobie ogrywać grę, nagrać wam coś tam, niż czekać na Lidkę i to nie zawsze tak wychodziło, jak chciałem. I tyle. Czy masz filmy do przodu ponagrywane? Miałem do przodu, bo gdzieś tam jak przychodzi jakieś słabsze gry, znaczy słabsze, mniejsze gry, które jestem w stanie szybciej nagrać, tak, gdzieś tam w ciągu wieczoru, czyli od tej tam powiedzmy dwudziestej pierwszej do dwudziestej drugiej czy tam trzeciej, jestem w stanie ją rozłożyć, złożyć, nagrać i tak przez cały tydzień powiedzmy się nazbiera takich siedem filmików, później sobie obrabiam i już mam na siedem filmików gdzieś tam do przodu. Także tak idzie na YouTubie, tak zrobić, że sobie macie te filmiki dosyć sporo do przodu i później, ale też się robi taki zamęt lekki, zresztą yy, gdzieś tam ten słynny yy, stoliczek świąteczny gdzieś tam chyba jeszcze w marcu czy w kwietniu was tam męczyłem tym stoliczkiem. No i najdłuższe pytanie, jakie tutaj mam, podzielono na kilka powiedzmy odpowiedzi. Hej, pytanie do Was, czy uważacie, że nowe tytuły to tylko zmiana opraw graficznych, ale mechanika i fan zostaje taka, takie same jak przy innych starszej grze i takiej samej rozgrywce? Mm, są gry, nie wiem czy dobrze zrozumiałem, są w nowej szacie graficznej, tak, czyli mamy tego Brassa, mamy na przykład e, Terra Mystica, która jest e, chyba tutaj najlepszym e, przykładem, gdzie jest e, ta podstawka, później mamy Terra Nową, czyli jest troszkę okrojoną, później mamy projekt Gaia bardziej rozbudowaną, no i mamy Erę Innowacji, która jest coś tam dodane i jest pomiksowane. Czyli z tej podstawki tego pierwszego tytułu jest rozbite to na cztery tytuły praktycznie, tak?
I teraz u nas jeszcze mamy erę innowacji, ale summa summarum uchowa się tylko projekt Gaia, tak? Pandemika mamy to samo, tak? Mamy Pandemic, tą podstawową wersję, później mamy na przykład Legacy, która oczywiście jest inna i tam ma, ma dużo bajerów, ale mamy też te Droga do Rzymu, to wszystko działa na tym samym systemie. Są pewne twisty, tak? Czyli coś tam pozmieniane, ale ogólnie sama trzon jest tego Pandemika i tu nie zawsze to działa, tak? To muszę przyznać, że tu nie zawsze to działa. Small Worldsy tak samo mamy. Jest dosyć dużo takich gier, które są ubrane gdzieś tam nową tą El Grande na przykład też wyszło. No teraz w ogóle Zamki Burgundii, Puerto Rico, wszystko jest tylko po to, żeby naciągnąć na kasę, brzydko mówiąc, albo ci gracze, którzy są nowi, nie chcą grać w stare gry, no to dostaną starą grę w nowej okładce, tak, brzydko mówiąc, tak. Jeśli ktoś jest na przykład od tego roku w grach planszowych, tak, wchodzi w to, w to, w, w ten świat i nagle widzi Puerto Rico na Kickstarterze, wow, super, opinie na tym super, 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 no to on to weźmie, tak? On nie wie, że to jest ta sama gra, która kosztuje tam sto czy tam sto dwadzieścia złotych, tak? Tylko on to weźmie w full bajerze i myśli, że ma nową grę, dopóki się nie spotka z takim starszym graczem, który mu wyciągnie to Puerto Rico i pokaże, tak? Yy, także yy, tak, yy, ta oprawa jest tylko zmieniona. Nie zawsze to jest nowy tytuł, chyba że na przykład straciła gra licencję, ale coś tam jest pozmieniane. Takim mistrzem tego robienia to jest dla mnie doktor Reiner Knizii, tak, który dosyć często przekleja jeżyki na ślimaki, wszystko tam pędzi, ale summa summarum, jeśli tam staniemy obok i popatrzymy na tą grę, no to w sumie summa summarum to wychodzi, że to jest ta sama gra, tylko jest tam jakaś pierdółka inna. Druga część tego pytania, rynek planszówkowy przechodzi lekki kryzys, w sensie coraz mniej ludzi kupuje gry, chociaż tego nie widać po sprzedażach, ale wiadomo, co roku są jakieś koniki, które schodzą jak ciepłe bułeczki, na przykład Halo Wieża. Kwestia marketingu i zapowiedzi mechaniki. I to jest tak, Halo Wieża, no to tutaj masz Spiel des Jahres, no to ona będzie schodziła jak świeże bułeczki. Czy kryzys? Może dlatego, że gry poszły troszkę do góry, tak? Kiedyś taka stówka na grę, no to tak przeciętny Kowalski tak się zastanawiał, teraz już ten przeciętny Kowalski się zastanawia przy dwóch stówkach. Do tego mamy miliony tych gier, które Mamy w sprzedażach, tak, dosyć dużo jest tych wydawnictw. Kiedyś był portal Rebel i Lacerta, Czacha i tam za dużo tego nie było, ale teraz mamy troszkę tego. Do tego mamy Kickstarter, te gry dosyć łatwo jest wydać, brzydko mówiąc, może nie wydać, tylko sprzedać w przedsprzedaży, a już żeby to tam dotarło troszkę gorzej. Kwestia marketingu, no tak, to jest, zawsze jest najlepsze, to może być, chociaż na takich starszych graczach tam marketing nie zawsze działa, na przykład na mnie marketing tutaj w ogóle nie działa, bo sobie wejdę na B G G i sprawdzę, co to chodzi w tej grze, odpalę sobie dwa filmiki i zobaczę, jak to wygląda, tak? Yy, także tutaj nie działa na mnie marketing, ale oczywiście jeśli jest dobry marketing i dosyć ostry, yy, nastawiony tutaj na sprzedaż, no to wiadomo, że tej gry, yy, gry będą się lepiej sprzedawały, tak? Czy kupowanie ma sens tylko dla wyglądu, czy oczy chcą, kalaksy się rozciąga, czas zawsze brakuje, ale i tak coś padnie. Pozdrawiam. Niestety, ale faceci to wzrokowcy. Tak, również pozdrawiam. Na tą końcówkę tego pytania, czy kupowanie ma sens dla wyglądu? No nie, ja kupowałem um, te Dungeon Crawlery, bo lubiłem figurki, no ale gdzieś tam summa summarum narobiło się ich tyle, że te figurki już tak nie miały takiego już sensu kupowania. Do tego oczywiście kalaksy są na standardowe pudełka, to zawsze było jakieś wynalazkowe. Czasu zawsze brakuje, tak to jest najgorszy, najgorsze dwa elementy w, w hobby planszówkowym to jest czas i gracze, tak? Jak te dwie rzeczy się złączą, no to jest super, ale nie zawsze to wychodzi, tak? Ja osobiście już coraz rzadziej kupuję gry w przesprzedażach, tak? Hmm, chyba że sprzedałem jakąś grę, no to mam wolne środki, to sobie kupię, no ale bardziej kupuję sobie z, z drugiej rączki, gdzieś tam jakieś takie śmieszniejsze tytuły, śmieszniejsze w sensie nie takie, co są na polskim rynku, bo te na polskim rynku i tak one będą i tak gdzieś się uda w to zagrać, a najlepiej polecam Wam gdzieś jechać do klubu, gdzie ktoś to już ma i sobie zagrać, bądź sobie wypróbować tak jak ja na B G A, gdzie tam dosyć często sobie ja grywam w te gry, które przeważnie są w sumie też polskie, tak jak Harmonia i te inne. Ale reasumując to długie pytanie, to tak, gry często zmieniają szatę graficzną, często te gry są podobne do siebie, mają lekki twistik, lekkie odczucie troszkę inaczej, jakąś zasadę, bądź są tak odklejone jak Heroes of Might and Magic, gdzie mamy tam kupę zasad, kupę tego i ciężko to podrobić, ale też ciężko złapać ekipę do grania w takie gry.
Ale summa summarum standardowy planszoholik zawsze kupi w roku, myślę, że z trzy cztery gry na pewno. Do tego zbliża się Czarny Piątek, który u nas w Polsce nie działa, ale za granicą, jak sobie dorwiecie jakiś fajny sklepik, to na pewno tam coś znajdziecie. I to bym w sumie mógł podsumować całe to półrocze, tak, do czerwca. Latem za dużo nie grywałem, nie nagrywałem dla Was, także kolejne takie podsumowanie z Waszymi pytaniami będzie na koniec września, tak, początek października, czyli zacznie się Essen, czyli połączę to po prostu z tym odcinkiem, który też tam ktoś pytał chyba, czy będę robił z tym odcinkiem na S N-owe hity, które gdzieś tam się zbliżają i tam sobie wplecę Q and A, też poproszę Was o jakieś pytania i na pewno jakieś nowe filmiki się zaczną pokazywać na kanale. Na tą chwilę wszystko, dzięki i do następnego.